W dzisiejszym fascynującym odcinku razem z Chuckenem powrócimy do Forgotten Memories, czyli do jednego z najlepszych fangame'ów FNAFa, który został zrobiony w Robloxie. I dzisiaj naszym najtrudniejszym zadaniem będzie przetrwać przerażającą noc czwartą oraz ostateczną noc piątą. A naszym największym przeciwnikiem będzie przerażająca Ignited Chica oraz także Golden Freddy? Ale zanim przejdziemy noc czwartą i piątą, chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili cztery i pół tysiąca łapek w górę, a wtedy razem z Chuckenem nagramy dla was kolejny fangame FNAFa. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag generator, ponieważ dzisiaj generatory będą się psuły co chwilę. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Kupię sobie może za Robuxy coś? Longer battery, purchase, ile to kosztuje? siedemdziesiąt pięć Robux, biorę to.
Ty, to czekaj, to ja sobie też kupię.
Wyjdź, wyjdź, też sobie kup, kup sobie kup, bo ta gra to wiesz.
Kurwa.
Ja jeszcze sobie kupię ekstra baterii.
Store.
Za sto Robux, ojej. Hmm.
Yy.
Tak, y, jeżeli chcemy to przejść, to ja wydaję Robuxy. To jest, to jest podstawowa, podstawa Robloxa.
<laughs>
O, nie zauważyłem tego. I sto pięćdziesiąt?
Ta.
<laughs> Coś czuję, że ten faster sprint może być zbyt O P i będziemy uciekać przed animatronikami.
Wolę.
Dobra, plan jest taki. Yy, ja zostaję, pilnuję wszystkiego, ty idziesz w razie gdyby się coś zepsuło. I musimy przetrwać całą czwartą i piątą noc. To jest nasz cel. We can do it.
Okej, Chica się teraz budzi.
No.
W ogóle te modele są wzięte z The Joy of Creation, zauważyłem.
Tak, to jest chyba Ignited Chica?
Tak, Ignited Chica, Ignited Freddy, Ignited Foxy.
Bodajże? Ja. No. dwunasta A M.
Kurwa.
Ej, dawaj, dawaj, robimy first try.
Stresuję się, <laughs> stresuję się, Admirosie. First try, zobaczymy.
Niagt cztery.
No, masz po polsku.
<laughs> Niagt.
Ty, faktycznie szybciej biegam.
O, dzwoni. Tak?
Ta.
Ja chyba też, ale nie wiem, pewności nie mam.
Ty. Kupiłeś sobie Faster Sprint?
Tak, ale nie wiem, czy włączyłem. Wszystko kupiłem, co się dało.
Dobra, odbieram.
Well, um, you're here for night four.
Ja siadam do komputera.
Dobra, siadaj do komputera. Ja muszę obczaić, którą drogą bym musiał pójść.
Patrzę kamery.
Musiałbym wyjść w prawo i przez electrical
<laughs> Dobra.
I know it's been easy to go and fix your generator whenever it shut down, but now there's a
mijając boniacze, żeby dojść do tych dwóch generatorów tam.
Mhm.
problem with that. One of the animatronics here actually um, bird or here or stabbing into the old establishment history, Chica.
Tak, bo jakby nie mamy dużo rzeczy do ogarniania, bo jest cały czas to samo. Tyle, że jakby mamy więcej animatroników, więc może być trudniej.
No.
Chica's great, you know, she's a wonderful person. You should get to know her sometime.
Jestem ciekaw, czy Chica działa tak jak w The Joy of
But there's one massive
Ej!
Creation, że jak się na nią patrzysz, no to się nie rusza.
flaw you could actually direct eye contact with the animatronic
Eee,
O, tak, tak, actually shut is down, to muszę się na nią patrzeć.
actually shuts it down, stops it from moving, attacking, you get the idea.
tak. Wyłącza go, no.
Just be diligent around the parts and service region and continue what you've been doing for the last three nights.
Okej.
That should cover everything, and,
Okej.
Dobra.
uh, well, I hope to see you tomorrow.
Czekaj, muszę sprawdzić drzwi.
You make it. Have a great night.
Łopanie! To było takie głośne?
Tak, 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 to.
Ej, jak szybko wyszło!
Zamykaj! No czwarta noc, czwarta noc.
Widziałeś? Okej. Tlen. Aha, bo mamy tlen i moc. Dobra, już przypomniałem sobie.
Tak, tlen i moc. Mamy w, a w arcade'zie jest, pamiętam, że są wentylacje, a w Parts and Service są te generatory.
O, mam trzy zapasy baterii. Nice.
Ech.
Dobra, wiesz co? Wydaje mi się, że nie powinieneś chyba tam iść jeszcze.
Jeszcze nie, you sure?
No, takie mam wrażenie. Zamykam, bo jakby nic się nie zepsuło.
Dobra, to ty stój, ty stój przy drzwiach i pilnuj, żeby nam tu nic nie weszło. Ja będę patrzył się na monitory i patrzył na marionetkę.
Dobra. Światło gaśnie.
Mhm.
Wiesz co, chyba nic nie ma na razie?
Jest druga A M.
Czysto?
Prawie, prawie druga, więc mamy chwilę.
Czysto? Co ty gadasz? Już?
Ta, prawie druga jest. Na tym zegarku widać.
Wow! Ej, to szybko pójdzie.
Nie mów tego! Nie mów hop siup.
<laughs> A powiedz mi, czy my próbowaliśmy tą noc zrobić kiedyś, czy nie na tym odcinku?
Mm-mm, nie, przy, chyba trzecią no, do trzeciej nocy podchodziliśmy z trzy razy.
Czyli tą próbowaliśmy. A nie, trzecią noc skończyliśmy, dobra, dobra.
Nie, tej nie, tej nie.
A tej, tej nie skończyliśmy.
Tak, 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 tak.
Tej nie zaczęliśmy nawet chyba. Dobra.
Dobra, zaraz będzie druga. Marionetkę zamykam.
Pamiętaj, że o trzeciej w nocy animatroniki są bardziej aktywne, tak Chucken mówił.
Je, je, je. Tak, ja... <laughs> Tak, Chucken z przeszłości.
No, ja tak, ja to na każdym odcinkiem, ja to na każdym odcinku z FNAFa mówię, że no, animatroniki są o trzeciej w nocy bardziej aktywne, Chucken tak mówił.
<laughs> Tak z...
<laughs> I to się sprawdza. To jest najlepsze.
To jest druga w nocy.
Druga? Dobra, druga dziesięć.
Mhm.
Idzie coś! Ale chyba się zatrzymał.
Foxy, Foxy'ego słyszę.
A!
Idzie coś, idzie coś, zamykaj drzwi.
To wyjrzałem, to przyszedł boniacz. No dobra, czyli może nic się nie zepsuć tak naprawdę.
No coś... Przypuszcz, przypuszczam, że się coś faktycznie zepsuje, będziemy musieli biec.
No, równo o trzeciej, tak. O! Co to był?
Co?
Marionetka...
Jumpscare.
Pi, pi...
Tak, pilnuję, pilnuję, jest zamknięte, zamknięta.
A, dobra, jakiś randomowy, randomowy jumps.
Dobra, generator jeden padł, generator jeden padł, muszę iść.
Otwieram ci. Leć, Chucken!
Dobra, pójdę tędy.
<laughs> Dobra, to ja muszę pilnować.
Foxy!
W arcade'ach się zepsuło coś, tlen.
No widzę, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi!
No to wchodź!
Dobra, pójdę tędy.
O, dobra. O, wow! Mamy Foxiego w drzwiach. A Foxiego spowalniasz światłem, rozumiem, tak?
Idź sobie. Ta.
Okej. Dobra. No arcade, dwa generatory zepsute.
Co? Bo nie mogłem przejść, bo Freddy i ten mnie zategowali.
Oho. Moc się kończy.
No, mamy freeze.
No i czas nam zamroziło.
Tak, czas nam zamroziło ze względu na to i musimy iść i uruchomić obydwoje.
Oh my god. Oh my god. Dobra, jak się stąd wychodzi z biura, to na lewo i jakoś tam. Dobra. Oj, oj, oj.
Kurde, nic nie widzę.
Powiem ci, że kiepsko to widzę.
Zamknę ten.
Idę tą bardziej niebezpieczną drogą.
No nie, Freddy spierdziela i wszedł do środka!
<laughs> Serio?
Tak!
Co to są za drzwi?
No trac, stracę już drugie życie.
O, o! Dostałem It's Me.
Ja idę po tlen, ale kurna jak on tu kampi.
Dostałem Golden Freddy'ego na głowę. Golden Freddy, don't stay still and keep y, the power on.
Ale Freddy tu łazi.
Żyję. Straciłem jedno serduszko.
Ja, ja już straciłem...
Mamy trzy życia.
Straciłem już dwa życia.
Ajajaj. No będziemy mieli kilka podejść na pewno. Jesteś niewidoczny. Dobra, biegnę.
No nie zostaw mnie, śmieciu!
<laughs>
Nie żyję. Ten Freddy!
Goni.
Nie żyje.
Aha.
Trzy razy mnie zarąbał.
Naprawdę?
Tak.
Jak ty to zrobiłeś? <laughs> Ja powinienem na kamery patrzeć i ci mówić, ale na tych kamerach tyle widać co nic.
Nie wpadł. No też pilnuj marionety, pilnuj marionety.
O! Też o tym zapomniałem całkowicie. Siema. Zamknij kurtę. Zamknij kurtę.
Kurtę.
Zamknąłem kurtę.
O kurde.
Ty już tam polazłeś od razu.
Te... Freddy!
<laughs> chyba, chyba po Chuckenie.
Kuźwa, co on tu robi?
No, patroluję.
Miał łazić przy arcade'zie.
Tego nie powiedziałem. Są we... W ogóle w wentach można się ukrywać.
Tak, wiem, wę...
Yy, dobrze, działają. Nie mogę napatrzeć się na mapę, gdzie my jesteśmy oznaczeni. To jest wstęp? Co to było?
Nie wiem.
A! O, o.
Co?
Zamykam, zamykam! Nie wiem, coś tam przylazło mi.
Dobra, zamykaj tam, zamykaj tam.
Wystraszyłem się. Też coś tam słyszę. Moc mamy mocną, więc jest git. Tlenu mamy dużo.
Mhm.
Druga trzydzieści jak coś.
Mhm, mhm. Przy trzeciej godzinie się psuje wszystko.
No.
Ty będziesz musiał lecieć do tlenu.
Oh my god, to jest po prawo jakoś.
Tak, to jest po prawo. Jak będziesz w takim...
Wiesz co, ja bym chciał wyczaić na mapie, gdzie jest nasze biuro.
Nasze biuro jest, jest napisane tam.
Ja mam po polsku.
Kurczę.
Wyjście back, loading dock, Urząd Bezpieczeństwa.
To jest na samym, na samym dole takie małe pomieszczenie.
Dobra, czyli Urząd Bezpieczeństwa.
Tak, Urząd Bezpieczeństwa.
Dobra, jak skręcę tu i pójdę tu i później tu, to będą geny. A do arcade'ów muszę skręcić w prawo. W prawo, prosto i tam. Dobra, do arcade'ów znam drogę, jak coś.
Jak geny?
Yy, wszystkie sprawne. Poczekaj, bo o, właśnie trzecia wybiła. Ojej! Czas się, co, żeby się coś zepsuło. Czekaj, marionetkę muszę uspokoić i to...
Dobra. Mhm.
Bardzo muszę ją uspokoić. Mam wrażenie, że ta latarka gorzej świeci niż jak była lepsza, wiesz? Wiesz co, wydaje mi się, że dwóch można tak cheatować trochę, że jeden siedzi...
Okej. No, no, no.
O! O, fuck!
Co jest?
Foxy mi się do biura wdarł. Jak, jak...
Zabił cię.
Tak. Jak marionetkę pi- ten, pilnowałem. Wracam, a on już w drzwiach stoi. Nie zdążyłem nic zrobić. No dobra, jedno serduszko to nie strata. No. Wynocha! Foxy mi się wbija. Dlaczego zawsze mnie Foxy atakuje? Dwa zepsute generatory masz.
Dobra. Naprawiam pierwszy.
Ale Foxy'ego nie masz na głowie. Ale mi skrobie w te drzwi, chłop. Moc na poziomie jeden.
Naprawione.
Yy, dolny generator dalej zepsuty.
Dobra, biegnę tam.
You can do it. Oj, oj.
Time is frozen.
Oba zepsute generatory.
Jak? No przecież uruchomiłem ponownie.
Yy, musiałem się schować w wentach, bo Foxy znowu przyszedł, a mamy zepsutą moc. Okej. Wychodzę.
Jeden.
Zamykam kurtynę. O! Yy, arcade'y zepsute. Iść tam?
Możesz iść.
Dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Staram się znaleźć ten drugi generator zasrany.
Oj.
W tej ciemności głupia, gównianej.
To było tu. Jest mega ciemno w tej grze.
Gdzie jest drugi generator?
O!
To nie jest pomieszczenie.
Jeszcze jakaś rura mi wybuchła przed nosem.
No, straszak.
Dobra, wiesz co? Nie mam pojęcia, gdzie są arcade'y. I have no idea.
Naprawiam drugi generator.
Oh fuck, chyba znalazłem arcade'y. Ale tam coś jest.
Dobra, mamy energię.
Yy, gdzie jest do naprawiania w arcade'ach? Zbierz baterię. Nie.
Mm, jest w, dosłownie w arcade'ach na samym końcu taka dźwignia.
Dźwignia, dźwignia. Czekaj, jestem w arcade'ach na końcu, nie widzę dźwigni. A jest, jest, jest. Dobra, pociągam. A! Koniec.
Pociągło się?
Brakło mi pół sekundy, żeby dociągnąć dźwignię do końca i Freddy przyszedł.
Dobra, ważne, że czas mija, ważne, że czas mija.
Ah. No, ale tlen się kończy. A ja mam jedno serduszko.
Trudno.
<laughs> Czas prawie piąta. Arcade'y zepsute. Tlen, no zero praktycznie.
Dobra, spróbuję tam dobiec, ale wątpię, że mi się uda.
Ja mogę też spróbować, ale no...
No zginiesz, to ja muszę tam pobiec.
No. Tlen na wyczerpaniu. No już się duszę.
No ja też się duszę. Generatory jak?
Oj, oj.
Bo mogę jeszcze naprawić.
Oba są okej, oba są okej.
A, umarłem.
Ajaj. Ho, marionetka. Nara. O, też się udusiłem. Ale mamy doświadczenie.
Czy mogę? Dobra, ja jeszcze mam dwa życia. Mogę lecieć to y, naprawić.
No spróbuj, spróbuj. Jak możesz, to spróbuj. A, już nie mogę. Teraz mogę tylko obserwować ciebie.
Która godzina? Kurde, po piątej jest, za niedługo szósta.
No. <laughs> Widzę ze środka ciebie. Obserwuję wszystko.
Umarłem znowu przez oksygen.
<laughs> O. No to...
Come on, no nie róbcie nam tego.
No to jest dopiero nasza druga próba, spokojnie.
Ja leżę.
A czas nadal mija?
Szósta!
Już jest szósta?
No mam zegar, animację. Pyk, szósta. Jest, ukończyliśmy!
Okej, czyli strategia na siedzenie przy genach jest bardzo dobra.
<laughs> Tak, zadziałało.
Okej, okej, okej.
Sześć później.
Dobra, to ja znowu idę do genów ta, w takim razie.
Brawa dla nas. Co?
Ja idę znowu do genów w takim razie i będę tam kampił.
No, no, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł.
Skoro Chikę łatwo można odeprzeć patrząc się na nią, to mamy, to mamy dobrą strategię.
<laughs> Ja umarłem, a dostałem... Aha, dostałem zero dolarków.
<laughs> Dostaję zero dolarków, ale przeszedłeś chyba.
No. Ale ciekawe, czy mi zaliczy jako ukończone. Mam cupcake'a, udało się.
Nice, dobra, to mamy piątą noc jeszcze do, do grania.
<laughs>
Jesus.
Nie no, zagrajmy jeszcze raz czwartą, bo ja umarłem. Coś się włącza. Oho.
Ej?
Night uśmieszek.
Co to? No i tu
<laughs> Aha.
Co jest?
Nie wiem. I don't like this. To był Golden Freddy, czy co to było?
I don't like it too. To był Golden Freddy.
Thank God you picked up. Look, there's something happening out here.
Boję się, Chucken. Boję się.
Czekaj, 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 there's some you don't know much about, but...
You don't know much about it, but I can tell you.
O, trzeba posłuchać.
Oh my God, I don't have a lot of time right now, so listen closely.
O.
The whole Tony Tacos restaurant chain, yeah, it's a fake, it's a cover-up. I was hired by them to
To podróbka, przykrywka.
Wiedziałem.
night job, that's it. But something went wrong, and now they're coming after me. I don't know why.
Dobra, yy, should I go?
Chłopy tam się dobijają.
Sh should I go?
No możesz iść, no możesz iść.
Don't trust Tony.
Lecę.
He's the mastermind behind all this.
Ja przeczytam, zobaczę co, o co chodzi z tym.
He has all the animatronics at his
Już marionetka wychodzi.
O, to.
W ogóle Phone Guya zaraz coś zabije.
Wiem.
No, dorwały go.
Load robotic screams.
Głośny, robotyczny krzyk. W pobliżu uduszony oddech. Pik, rozłączyło.
Dobra, powolutku, powolutku tam idę.
Żegnaj. Idę na kamery popatrzeć.
Patrz na kamery, patrz na kamery.
Hala imprez, nic nie widzę. Foxy? Idzie coś!
Co to jest?
Wynocha. Nie wiem, jak się... Wyjdź z kampy, wyjdź z kampy.
Co to? Czemu tu jest animatron stojący? Nie, wcześniej go nie widziałem. W sensie endoszkielet.
Tak? O! Pewnie przyszedł się przywitać z tobą.
Co jest? Nie podoba mi się to, Admirosie.
No życie. Yy, patrzę, wszystko jest sprawne jak coś. W biurze wszystko git.
Mhm.
A tak przynajmniej to wygląda. Jakby było git. Yy, wszystko jest sprawne. A jest dopiero druga, więc spokojnie.
Zaraz będzie druga, bo chyba nie, jeszcze, nie ma jeszcze drugiej.
Już jest druga, równiutko.
Już jest?
Tak, bo jak y, czas wystartował, jak Phone Guy zaczął gadać. Coś dziwnego słyszę.
Jakąś muzyczkę.
Dobra, tutaj powinienem stać. Wiem, gdzie ona jest.
What?
Tu albo tu.
Giga dziwne. <laughs> Freddy sobie nuci. A może do Foxy? Nie podoba mi się to. Za dziesięć trzecia. Stary, jeszcze trzy godzinki i spadamy z tej pizzerii. Kaska wpłynie na konto i na... No!
A jak znowu będzie tak samo jak poprzedniej nocy.
O!
Co? Co?
Foxy jest chyba z dziesięć razy szybszy. Nie zdążyłem zamknąć drzwi. Z dwóch stron mnie zaatakowały. Okej.
Fuck.
Oh fuck!
Co?
Zamknąłem Foxy'ego w biurze!
Nie gadaj.
Ze mną! Dobra, czekaj, najpierw tak. Marionetka. Wchodzę do wenta i nie wychodzę. Albo wyjdę w sumie.
A czy, jest, czy są jakieś problemy?
Nie, nie ma. Ale... Aha! To niezły Foxy.
Co, znowu cię złapał?
Nie, chłop mi zjechał ener... A. Nie, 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 nic, nic. Zamknięte drzwi miałem i po prostu energia mi... O, ty...
Nie, nie gadaj, nie gadaj. Nie gadaj, że...
No chłop nie daje mi spokoju.
Jeszcze jedna osoba.
Zamykam jedne drzwi i drugie drzwi. Nara. Co to?
Zginąłeś?
Golden Freddy mi się pojawił w biurze.
Serio?
Tak, obok marionetki, ale już, już, już zamknij marionetkę. Ej, tu wcale nie mam tak lekko, jakby się mogło wydawać.
Jak geny? Jak geny?
Oba sprawne.
Co jest?
Nie wiem.
Godzina?
Yy, czwarta piętnaście.
Co jest?
Yy, arkada, arka arcady zepsute.
Arcade, fuck off.
<laughs> Ja tam nie mogę pójść, wiesz o tym.
No, będę ja musiał.
No, ja cię tam wysyłam. Proszę, uratuj naszą dupę, Chucken.
Ważne, żeby geny były odpalone.
Yy, no, no. Znaczy, jak się dwa geny zepsują, to wtedy masz frozen time.
Tak, wiem o tym.
Dobra, zamykam kurtynę. Okej, okej. Halo?
Siema, Chica.
Uff, jest bezpiecznie. Tlenu mamy sześćdziesiąt procent, więc jeszcze nie tak źle.
Dobra. Biegnę do arcade'ów, o ile mi się w ogóle tam uda dojść.
Moc mamy sto procent, więc spoko. Marionetkę też mamy. Wszystko git. I mamy piątą. Oj. <laughs> Taki tam stresik. O, wow!
Duży stresik.
Dwa geny się nagle zepsuły i arcade'y. Okej, tlen się skoń-, moc się skończyła, wyłączył się prąd.
Mhm.
Idziesz do arcade'ów? Może ja też coś spróbuję.
Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Może ja pójdę do genów. To na pewno nie jest dobry pomysł.
Nie jest dobry pomysł.
Yy, mam gościa tutaj i się duszę. Ważniejszy tlen jest, bo mamy na wyczerpaniu.
Freddy tutaj łazi.
Jest piąta pięć, Chucken. Coś tam...
Naprawione, naprawione. Nie dusimy się teraz.
Żegnaj, Chucken.
Giniesz?
Zginąłem.
Co, Freddy do, f, do ciebie poszedł?
Nie, boniacz. Na nieszczęście boniacz. A ja się próbowałem schować w wencie, ale źle kliknąłem.
Zamknij!
Dasz radę? Jest piąta pięć. Mamy szansę. A czy w sumie teraz to ty masz szansę?
Dobra. Idę do genów, idę do genów, szybko.
O, ty tu masz jasno strasznie.
Nie mam jasno, ty widzisz, że jest jasno.
A, to ja mam na podglądzie, dobra.
Jest, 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 jest.
Teraz można się przyjrzeć, jak to miejsce wygląda fajnie.
Dobra, złapała mnie, ale mam jeszcze czas.
O.
Come on!
No tak, ale zaraz wybije szósta.
Come on!
Gdzie ty jesteś?
Jedno życie mi zostało.
Dobra, umarłeś, ale powinien czas lecieć. Zamykaj.
Dziesięć!
dziesięć! dziesięć sekund! You can do it. I teraz się wszystko wywali. Zamknij marionetkę, dobrze. Nice, nice.
Come on, come on, come on, come on!
Pięć. Jest!
Jest! Jest!
<laughs> Za pierwszym razem, ale wykierowałeś tę gierkę.
Udało się!
Wow, wow. Pięć później.
O!
No i szósta. No i łatwo.
Easy!
Ej, próbujemy noc szóstą?
Easy! Mamy już tą gierkę.
O, mamy ten.
Mm.
Cutscenkę. Uciekamy z pizzerii.
Hurry up! Uh, punch it or something!
<laughs> Dobrze zrobione.
Hey, something's coming. Bro, hurry!
To nie koniec.
O, they dead.
Chyba.
Oni chyba um umro.
O!
Jest.
Jest.
Sympatyczny Freddy.
No.
Uuu.
Patrzy.
He do be looking.
Może przeżyją. Kto wie. Trochę scary, trochę dziwne.
Absolutnie.
No jednak chyba nie przeżyli.